Halo, halo, dzień dobry wieczór wszystkim, z tej strony Zajonc i witam was w kolejnym odcinku Graveyard Keepera. Jest ze mną Asia, tutaj, tu,
Dobry.
macha wam.
Tak.
Tak, a my dzisiaj zrobimy wyścig szczurów i przy okazji nazbierałem kasy już w końcu.
A ile masz?
dwanaście golda, tyle ile potrzebowałem. W końcu. To potrzebuję to. Dobra.
Przepraszam.
Wyścig szczurów robimy. A szczur numer trzy wygrał. Jej! Obstawiałem pierwszego. Dobra. Łącznie pieniędzy ble ble. I mamy, mamy dzisiaj dzień żmija.
Żmija.
Bo on jest nam teraz potrzebny, żebyśmy mogli... Yy, żebyśmy mogli ruszyć dalej Stranger Things. Tak, wiem, od kilku odcinków jest praktycznie to samo. Wiem o tym doskonale. Czyli zdobywanie artefaktów, wspomnienia i tak dalej. Dobra. Co do wyścigu szczurów. Żmiju, wyścig szczurów, szczurów się odbył. Co teraz powiesz?
Wiem. Moi kultyści przepuścili całą swoją forsę. Amatorzy. Masz tu amulet, na który się umówiliśmy.
Kiepsko wyglądasz. Co się stało?
Szczury wyścigowe latarnika mnie ugryzły, kiedy go okradłem. Ależ boli.
Mogę ci jakoś pomóc? Naprawdę przydałby się zastrzyk.
Zastrzyk? Chcesz mnie uśpić jakiegoś kundla? Zbieraj, zabieraj ten przeklęty amulet i wynoś póki możesz.
Dobra, mamy amulet, więc kolejne wspomnienie. Bo jak mówiłem, chcę ukończyć w końcu ten dodatek Stranger Things.
Nieskazitelna dupa?
Było.
Było?
Było.
To jest, to samo powiedziałeś?
Chyba w poprzednim odcinku, czyli siedemdziesiątym albo sześćdziesiątym dziewiątym, nie pamiętam już teraz. Słyszałem, że zorganizowałeś wyścigi szczurów. Świetnie. Może ci to zachęci kultystów do łupienia kolejnych inkwizytorów. Hmm. A ja wam przypominam. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i zapraszam naszego Discorda, link w opisie. Starsza kapłanko, yy, proszę nie gniewaj się, ale wioska została zniszczona. Połowa z nas trafiła do niewoli. Pozostali żyją. Wiemy już o tym.
Wiem już o tym, mój drogi. Idź teraz, odpocznij, nakarm rodzinę.
Co? Idź po miecz i stawaj do walki. Musimy się zemścić, Bella. Moja droga Klotyldo, jakiż z tego pożytek? Patrz!
Ojciec jest ciężko ranny. Niech ktoś mi pomoże. Horadryku. Ha! Cóż za przemiła niespodzianka.
Zanim wyrwę ci oczy i język, powiedz mi proszę, dlaczego to zrobiłeś?
Z powodu łańcuchy. Kocham ją, ale pradawny Bóg zabrania.
Co? Chodzi o miłość? Niesamowite! Niewiarygodne!
Ha, ha, ha!
Tak czy owak, wszystko na nic. Horadryku. Łańcucha została pojmana i niedługo zostanie stracona.
Zajmij się moim ojcem.
Digusie, rozkazałam ci ukraść kilka złotych jabłek z drzewa wiedzy.
Zdołałem ukryć trzy. I musiałem zjeść pozostałe dwa.
Klotyldo, on się wykrwawia. Hmm, tak, Bello. Byłoby bardzo niefortunnie, gdyby Digus, który posiadł tak wielką mądrość, nagle zmarł. Ha! Musisz opracować dla nas rytuał. Rytuał jabłkożerca. <laughs> Rytuał, który zabije wszystkich naszych wrogów w jednej chwili. Napisz Necronomicon. Necronomicon, wtedy cię uleczymy.
Znowu ten Necronomicon.
On to, to będzie się przewijał.
A to niespodzianka. A właśnie, nie dokończyłem swojej opowieści. Której? Ach, tej o portalu. Rozglądaliśmy się za kluczami i strażnikami przez pięć lat. I znaleźliście ich? Chyba tak, ale wtedy już nie pamiętam. Czaszka z amnezją.
Powinny być gdzieś pomiędzy bagnami a cmentarzem.
A je, to, ale już mam.
Tak?
Tu. Hmm, ciekawe do kogo należały te kajdany. Ja mogę się domyślać, że pewnie do łańcuchy.
Pewnie ja też.
Zapewne do jednej z niezliczonych ofiar nowej wiary. Wiecie, jak Klotylda ma taki fetysz, znaczy łańcucha ma taki fetysz, to co my możemy poradzić?
Mm.
O. Zakładam, że zabiłeś strażników na wyższych piętrach od rynku. Jestem pod wrażeniem. Chłopaki, przynieście piwa. Dla nas czterech. Oj, Krezold, Krezold, gdybyś wiedział, co, co będzie w przyszłości. Miałbyś odciąć mi nogi, Krezoldzie. Inaczej będę szedł dalej. Nie rozumiesz. Myślisz, że Józef i Lucjusz nie wiedzą, kto ocalił Digusa? Jeśli uratujesz łańcuchę, ogłoszę cię zdrajcą i heretykiem. Bracie, usiądźmy razem i obgadajmy to przy piwku. Jak za dawnych czasów. Nigdy już nie będzie tak jak za dawnych czasów, Krezoldzie. Bracie, mój bracie, mój brat pomógłby mi ocalić łańcuchę. Czemu jedne drzwi wyglądają inaczej?
Które?
Te drugie, te.
Hmm? Pewnie tam nikogo nie ma.
Jest i łańcucha. Och, witaj, ptaszyno. Co oni ci zrobili, kochanie?
Och, Horadryku, to ty?
I to już koniec, kochana. Jesteś wolna. Chwyć mnie za rękę. Pamiętasz moją obietnicę? Wreszcie jesteśmy razem. Możemy być szczęśliwi.
Choruś, my szczęśliwi, szczęśliwi.
Tak, tak. Wierzę w to wszystko, że wszystko diabli wzięli. I że to moja wina, ale ostatecznie liczy się tylko nasza miłość.
Choruś, kochany, rozejrzyj się. Kochany? Cały świat zniszczony. Powiedz mi, czy to w porządku, że taka miłość istnieje? Wybacz mi, kochany, ale nie mogę.
Ojoj, został kosza.
I tak została jego żoną.
No, to przykre, ale wszystko układa się w całość. Przypomniałeś sobie coś? O, tak! Grabarz zażyczył sobie portal z powrotu do domu.
Od portalu do po...
Od portalu powrót do domu. I wtedy BUM! Kurde blaszka, grabarz nie żyje. I mi też. Może źle sformułował swoje życzenie? Może chodziło o coś innego? W końcu ten czerwonooki mnie znalazł i zabrał. Tylko tyle pamiętam.
Niesamowite. Dobra, weźmy się za następny artefakt. Pradawny kilof i należy do Konkola. Z tego co widzę, potrzebujemy też pradawny klucz do więziennej celi. Jest on w domu Adama. Zgadza się? Nieźle. Szybko się uczysz. Niech nas spojrzy. Hmm.
Efekt motyla, coś tam.
No. Wehikuł wskazuje wzgórze wiedźm. Tam sp- spróbuj porobić łopatą. Czyli coś muszę... Wykop coś na wzgórzu wiedźm.
Ale najpierw idź może do Konkola, co? Na razie to zostawisz...
Konkola, konkola nie ma.
Co w takim układzie?
Muszę albo do nocy poczekać, albo muszę pozbierać w innej kolejności, albo później muszę ten. Dobra, ukochany dom. Idziemy na wzgórze wiedźm. Potem pójdziemy do Adama. Adam.
Jestem.
Adam?
Jestem.
Adam?
Jestem.
Kto, kto oglądał rrrr, ten wie.
Ewa.
Jestem.
Ale ciocia i wujek?
Wujek?
Ciocia i wujek i wujek i ciocia?
I wujek też.
O nie. Ale to ciocia i wujek też?
Czekaj, gliniany, gliniany garniec smoły, gadająca czaszka. Lecimy. Dobra.
Hmm.
Znalazłem coś, co mogę wyko wy wykopałem na wzgórzu wiedźm. A to nie jest to. Nawet nie wiem, co dostałem.
Dawaj się.
Nie mam jeszcze możliwości. Szczerze, pójdę do Adama najpierw.
Adam.
Jestem.
Adam.
Jestem.
Adam.
Dobra, Asiek.
<laughs>
Co do pradawnych kluczy. Ciężko będzie przekonać Adama, żeby wpuścił mnie do swojego domu. Adamie, nie mogę się doczekać, aby zobaczyć twą kolekcję antyków. Naprawdę chcesz się zobaczyć? Dlaczego? Chcesz mnie skrytykować? Czy coś zepsuć? Nie. Po prostu chcę nacieszyć oko sztuką. Hmm. Nie wyglądasz mi na konesera sztuki. Muszę cię sprawdzić. Przynieś mi trzy wysokiej jakości wazony. Co za dzban. Co? Okej.
Czekajcie, koło garncarskie. Nie. Tu. Tu. Nie tu. Nie tu. Tu. Nie. Tu. Nie. Może muszę techniki odblokować jakieś. Kowalstwo. Fechmistrz. Tak. W ogóle planowałem, zanim ten, planowałem, żeby sobie tak, no w sumie ja odblokuję, bo to i tak mi się przyda. Dobra, i teraz tak. O Jezu, przepraszam. Gliniany dzbanek. I biały proszek. No jestem ciekawy, co za, za proszek. A pamiętam, że biały proszek chyba robiło się z kości.
Mhm.
Nie chcę mózgu. Niepotrzebny mi.
Jak pusto.
Ha. Mhm.
Polecam nagrywki o wpół do pierwszej.
No. To jest ciężka sprawa. Uff. Przepraszam. Ale jest naprawdę późna godzina, a... Ten. Dobra. Idziemy szukać kolejnej rzeczy na wzgórzu Wiedźm, bo to chyba nie jest to. Ty robisz bardzo pięknie. Pracuj sobie, pracuj. Dobry zombie, dobry zombie. Czekaj, a mam ten dalej tego questa? Nie. Czyli musiałem to mieć. Ale popatrzymy, może coś jeszcze znajdziemy.
Hmm. Dobra, tutaj nie. Nie, tylko to było. Nie, tego nie. Tego nie, tam nie przejdziemy. A tu jest dom Inkwizytora i żmija. Bo jak pamiętacie z któregoś z poprzednich odcinków, żmij przywołał ojca.
Hmm?
Dobra, potrzebuję konkola. A jest tu. Kup pradawny kilof. Czego chcesz? Chcesz mi interes. Z tego co widzę, jestem twoim obecnie, jestem obecnie twoim jedynym klientem. No to kup coś i wynocha. Potrzebuję pradawnego kilofa. Poważnie? Hmm, to dość rzadki przedmiot. Podałem, że kiedyś do pierwszego króla. Naprawdę go chcesz? No to pomóż mi z garbem. Lekarze nic nie potrafią poradzić. Znajdź wiedźmę, która potrafi. Chcę wyglądać jak wszyscy.
Klotyldo!
Klotyldo, ty wredna wiedźmo.
Wredną wiedźmą to ponoć ja jestem.
Też.
Ej!
Ty i Magda. Hmm.
To czemu Magda wredna?
A nie jest wredna małpa?
Nie.
To jest wredniejsza. <laughs> Ej, dwa tygodnie miał być? <laughs> Wygrałem zakład.
Ja powiedziałam, że ja nie wytrzymam.
<laughs>
Ja to powiedziałam.
Yy, praktycznie rzecz biorąc jest północy, czyli wygrałaś ten, czyli jest ponad dzień.
Czyli wygrałam czy przegrałam?
Przegrałaś.
Co?
Bo ty powiedziałaś, że jednego dnia nie wytrzymasz, a teoretycznie jest ten.
Teoretycznie jest po północy, ale weź pod uwagę to, że ja połowę dnia przespałam.
Mhm. Przepraszam.
Która jest godzina?
Za dwadzieścia osiem.
Pierwsza. Polecam nagrywanko o tej godzinie.
O, poprosiłem, aby pomagał Konkolowi.
Jak się masz, skarbie? Czym staruszka może dzisiaj służyć?
Klotyldo, miał być usunąć człowiekowi garb.
O, tak mi przykro, skarbie. A taki jeszcze młody. Daj no, niech zobaczę.
Nie, to nie o mnie chodzi.
Nie o ciebie? Dzięki niech będą pradawnemu Bogu. Taki piękny grabarz z garbem. A fe!
Uwierz mi, to nie ja. Mój yy, przyjaciel chciałby wyglądać tak jak wszyscy.
O, rozumiem. Weź ten zwój zaklęciem. Będziesz też potrzebował mrocznego organu. A to chyba już zrobimy...
Nie, dopiero dziewiętnaście minut.
No, a ty chciałeś robić odcinki do dwudziestu. Nie?
Do trzydziestu. A, dobra.
No weź pod uwagę, która jest jeszcze godzina.
<clears throat> To jest co, zaniesiemy tylko zwój Konkolowi.
Mhm.
To i tak musimy do nocy poczekać, bo on się tylko w nocy pojawia.
Masz ciało.
Wiem.
Adam. <laughs> Jezu, to ciasto. Znowu muszę ci porządek porobić.
No to chyba tak. No. No.
No spokojnie.
To ten pstryczka w ucho.
Za bałagan!
Dobra, jest Konkol, już powinien być. Górski fort. Pokaż mu zwój. Co tak długo? Nawet z moją chorą nogą zrobiłbym to szybciej. Chcesz się, chcesz się pozbyć garbu? To bądź cicho i słuchaj. Mam magiczny zwój, ale musimy jeszcze znaleźć mroczny organ. Mroczny organ? Łatwizna. Co chcesz? Serce, mózg, czy jelito?
Serce!
Serce. Czekaj tu na mnie jutro. Dobra. To wiecie co? Zrobimy tego questa, żebyśmy mieć spokój.
Ok.
Co?
Ok.
Żebyśmy mieć po prostu święty spokój z tym.
Mm.
No, co?
Co?
Jajko.
No ale o co ci chodzi?
O nic. Co mnie trykasz?
No i ci nie trykam.
Nie, wcale. A, widziałem w kamerze.
<laughs>
Aśka, przestań mnie trykać.
No ty jesteś taki fajny do trykania.
A nie możesz później mnie potrykać?
Haśka.
Ale ja nic nie robię.
Nie, tylko mnie trykasz. Pokaż mu wazony. Adam, popatrz tylko na te wazony. To dzieła sztuki. Pff, wazony? To nie są wazony, tylko wykrzywione doniczki.
Pokrzywiony.
Myślisz, że jestem tak głupi, tak jestem, jak jestem głupcem i pijakiem, to możesz mi podnosić te śmieci? Nigdy. Dobra, nie denerwuj się. Jakich wazonów potrzebujesz? Pięknych, rzadkich, drogich. Co do tych wazonów, kupię, kupię tylko po to, żeby je rozbić. A to pięć złotych. He. Dobra. Mogę porozmawiać z kupcem i zdobyć takie wazony. He, czyli trzeba znowu będzie czekać na dzień kupca. He, dobra.
Ale on będzie niedługo.
Aha, a za trzy dni. I tak na razie musimy poczekać, pójść do domu. Poczekać do nocy znowu. Wykonamy zadanie z konkolem i skończymy odcinek. Bo jeszcze trochę plecy bolą.
Trzy godziny nagrywa.
Hmm. Dobra, konkol już powinien być. Górski Fort. Dobra.
Konkol!
Konkol, paruwo. Co do mrocznego organu? Weź ten. Kilka dni temu nacięliśmy się... Wycięliśmy w pień watachę nieumarłych w okolicy przesmyku. Na co czekasz? Czytaj zaklęcie. Na pewno. Może powinniśmy mówić środki bezpieczeństwa? Czytaj, albo cię zamorduję. Bum, bum, bum. Bam, bam, bam. Chcę dzisiaj być taki sam. Bum, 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 bam, bam, bam. Chcę dzisiaj być taki sam. Bum, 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 bam, bam, bam. Chcę dzisiaj być taki sam. Coś poszło nie tak. Twój garb jest taki sam jak zawsze. Ale popatrz, teraz ty masz garba. Ha! Popatrz tam, garbate wiewiórki. Co? Nie widzę nic takiego. Ach, rozumiem. Co za koniec sprawia, że widzisz wszystkich tak jak siebie, z garbem. To iluzja? Ha! A myślałem, że wszyscy mają garby. Ale byłoby super. No to chyba nie dałeś mi rady. rady. Może zapomnieć o kilofie.
Posłuchaj, Konkolu. A co powiesz na darmowe picie w mojej tawernie? Cóż, Horadric nawet mnie nie wpuszcza do swojej, bo nie wystraszam klientów. Jestem znacznie bardziej tolerancyjny w stosunku do garbatych. To świetnie. Ja nie jestem tolerancyjny, nietolerancyjny w stosunku do lichych gospód. Wstawno trochę swoich porządnych stołów i krzeseł, a dostanę swój kilof. Tylko, że już to zrobiłem. A, muszę iść do tawerny. Wy sobie jaja robicie.
Ale to by było na tyle. Nie?
Mhm.
Jeżeli podoba wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, napiszcie subskrypcję z dzwoneczkiem.
Łapkę w górę, komentarz.
I zapraszam was na naszego Discorda, do którego link będziecie mieli w opisie.
Tak. Yy, tak więc co? Yy, ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie.
Trzymajcie się gorąco.
Trzymajcie gorąco. Yy, miłego dnia wam przede wszystkim życzę. I widzimy się jutro o godzinie o siódmej rano.
O siódmej rano. Weźcie śniadanko, kawkę, energetyka, jeżeli jesteście osobami takimi jak ja, które nie śpią całą noc, a potem na, na was krzyczą rodzice, narzeczony chłopak, ktokolwiek. Także no.
Dobra.
Trzymajcie się i pa!
Pa.